Słabo kręcę.
No to dobra, to weź, znajdź tu jeszcze. Pokaż, ile w wiaderku masz, Julia.
<laughs> Trzy.
No weź, pokaż, pokaż.
Trzy jeszcze są.
3 są 4.
Trzy. Ciągle mi odpływają albo dopływają. <laughs>
No a weź rączki i zobaczymy, ile w wiaderku tam masz. Tam masz ich chyba bardzo dużo.
No policz, ile ich jest.
Oj, poczekaj, Julcia.
Tu jest taka gdzieś mała była.
Taka malutka, ale pokażemy, zobaczymy. Zobaczymy, ile to w tym wiaderku jest. No to chyba ich jest, ja wiem, z 20, co?
Niedługo wypłyną na wierzch i się napiją i napiją się powietrza.
Bardzo dużo. Kiedy ona tam takim zaczerpnęła i tyle.
Czekaj.
Mhm.
To jest taka mała.
Kijanusia, kijanusia taka malutka, tak?
Tak, spokojnie z tym kretem, zobacz, zaraz
Tutaj taka fajna pływa sobie.
No, fajna.
O, wyleciała!
Ej, wypłynęła, wypłynęła.
Pierwszy w tym roku, wiesz, kret.
Świetnie. Świetnie, Julia. O, jaka malutka. No, do wody ją trzeba wrzucić, tak? Do wody.
Nie chciała pływać.
Pokaż.
A tu coś jeszcze pływa.
Pływają.
Czekaj.
No dobra, już skończymy już je nagrywać, dobra?
O!
Ale tu dużo.
Trzy! Zawsze mi trzy się. A tu jedna. No.
Piękne.
Nie bój się.